Witajcie na moim kanale jedzonko kropka p l. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak przygotować przepyszną surówkę, która pasuje do każdego obiadu. A więc zaczynamy. Do przygotowania surówki potrzebna nam będzie kapusta pekińska, ogórek zielony, papryka, marchewka, kukurydza, ogórek kiszony, cebula, majonez, sól, pieprz oraz jogurt naturalny i czosnek, z którego zrobimy sos czosnkowy. Zacznijmy od przygotowania najpierw sosu czosnkowego, a więc otwieramy sobie jogurt naturalny i przekładamy go sobie do miseczki, tak około trzy czwarte pojemniczka. Teraz na małej takiej tarce zetrzemy sobie czosnek. Ja mam pięć ząbków czosnku. Czosnek mamy starty ładnie. Tak oto wygląda. Teraz dodajemy do tego jeszcze trochę soli i pieprzu. Wszystko razem musimy wymieszać. Sosik mamy gotowy. Jak widzieliście, trwa to około dwóch minut. Odkładamy sobie go na bok i bierzemy się za przygotowywanie surówki. Czyli zaczynamy od kapusty pekińskiej. Kroimy ją sobie na pół, bo całej my nie zjemy. I po prostu ją sobie szatkujemy. Tutaj te grubsze liście to można odłożyć. O, wrzucamy do michy. Następnie bierzemy sobie czerwoną paprykę.
Jak się nam nasionka gdzieś dostaną, to je odkrawamy, czyścimy z nasionek i paprykę kroimy sobie najpierw na cienkie paski, a później jeszcze w kosteczkę. I wszystko ląduje do michy. Teraz bierzemy sobie ogórek zielony. Ogórka kroimy sobie na plasterki. Tyle nam starczy. A plasterki przetniemy sobie jeszcze na pół. O. I to wszystko również wrzucamy do miski. Do tego będzie teraz ogórek kiszony. Przepyszne ogórki mojej mamy. Chyba najlepsze na świecie. Ogórka kroimy sobie też w kosteczkę do miseczki. Tu nam się coś nie przekroiło. O, myślę, że jeszcze jednego wrzucimy, bo jest, bo był malutki. Okay. Do tego damy jeszcze pół cebuli, którą również kroimy w kosteczkę. No i jeszcze do tego potrzebujemy marchewkę. A marchewkę zetrzemy sobie na tych drobnych oczkach.
Marchewkę już mamy, cebulę mamy, ogórka mamy, kapustę mamy, paprykę mamy. Dodajemy teraz jeszcze kukurydzę. Wsypujemy kukurydzę. Na oko, jak kto woli. Jak zrobicie za dużo surówki, nie zjecie jej na obiad, zawsze możecie sobie zrobić tortillę. Dodać do tego tylko mięsko i się idealnie nadaje do takich dań. No i co? Mamy już wszystkie składniki. Na koniec dajemy nasz wcześniej przygotowany sos czosnkowy. Łyżkę majonezu i gotowe. Trzeba to teraz tylko wszystko ładnie wymieszać. Dodaję jeszcze troszkę do tego soli i pieprzu. I jeszcze raz wszystko dokładnie wymieszamy. Voila! Suróweczka gotowa, a powiem Wam, że w smaku jest po prostu genialna. Jeżeli filmik Wam się podobał, surówka Wam smakowała, zostawcie łapę w górę. Kliknijcie ten oto czerwony przycisk na dole, subskrybuj, jak chcesz mieć filmiki moje na bieżąco. Udostępnij, pisz komentarz. A na ten odcinek to wszystko. Żegnam Was. Cześć!